Walka wieczoru sobotniej gali UFC 284 w Perth pomiędzy Islamem Makhachevem i Aleksandrem Volkanovskim zapowiada się absolutnie wybornie. Nigdy wcześniej nie mieliśmy sytuacji, w której naprzeciwko siebie staną zawodnicy z pierwszego i drugiego miejsca rankingu pound for pound. A tak właśnie sytuacja wygląda w tej chwili. Więc jest to walka bez precedensu. Nawet jeżeli podejdziemy z pewną rezerwą do tych rankingów UFC, bo wiemy, jak to z nimi bywa. Australijczyk jest tutaj gremialnie skreślany. Jest zdecydowanym bukmacherskim underdogiem. Przyznam szczerze, że mam pewne wątpliwości, czy kursy bukmacherskie tak wyraźnie faworyzujące Dagestańczyka są uzasadnione. Z kilku powodów. Otóż, po pierwsze, Aleksander Volkanovski ma nieprawdopodobne wręcz bitewne IQ. Jest to zawodnik niebywale inteligentny. Dość powiedzieć, że karierę zawodową, że pierwszą walkę w karierze stoczył mając na karku 24 lata. Dziś, 10 lat później, jest niekwestionowanym mistrzem kategorii piórkowej, który jest uznawany za najlepszego zawodnika bez podziału na kategorie wagowe. Jest zawodnikiem, który w pokonanym polu zostawiał Maxa Hollowaya, czy też Jose Aldo, a zatem absolutnych gigantów, jeśli chodzi o kategorię piórkową. No, musisz mieć coś specjalnego pod kątem właśnie tego oktagonowego IQ, aby w 10 lat, zaczynając tak późno, wdrapać się na sam szczyt. To po pierwsze. Po drugie, wszyscy wiemy, że jeżeli Aleksander Volkanovski znajdzie się w starciu z Islamem Makhachevem w podobnej sytuacji, w jakiej w drugiej rundzie znalazł się, w drugiej rundzie boju z Dagestańczykiem znalazł się Charles Oliveira, nie będzie panicznie klepał. Prędzej pójdzie spać, aniżeli odklepie. Pamiętamy przecież jego walkę z Brianem Ortegą. Amerykanin zapiął piekielnie ciasną gilotynę, a jednak Australijczyk nie poddał się, więc nie ma w sobie tego genu gotowości do poddania. Jest w stanie wytrzymać znacznie, znacznie więcej. A jak wiemy, mental w sportach walki odgrywa kapitalną rolę. Na tym jednak nie koniec. Wszyscy bowiem wiemy też, że Australijczyk jest nieprawdopodobnie wręcz sprawny pod kątem kondycyjnym. Ma paliwa na 25 minut walki, a rzekłbym nawet, że na 50. W piątej rundzie potrafi wyglądać tak samo dobrze, być tak samo szybkim zawodnikiem, jak w rundzie pierwszej. I to może mieć kapitalne znaczenie. Ponadto wiemy, że jest to też zawodnik niezwykle doświadczony, stoczył mnóstwo mistrzowskich bojów, 25-minutowych, widział już w oktagonie w zasadzie wszystko.
Wydaje się też, na papierze przynajmniej, bo do tego wrócimy, że w płaszczyźnie stójkowej Aleksander Volkanovski powinien rozdawać karty. Co go tam wyróżnia? Otóż dwa elementy. Przede wszystkim nieprawdopodobna wręcz gra kiwkami, zmyłkami, przyruchami. Mówi się, że Israel Adesanya jest właśnie najlepszy pod kątem tego kamuflażu, natomiast w mojej ocenie Aleksander Volkanovski jest w tym aspekcie nawet lepszy. Potrafi tak zaczarować swoich rywali właśnie różnorodnymi kiwkami, zmyłkami, że ten nie wie, tenże rywal Australijczyka, kiedy kiwka przeradza się w faktycznie wyprowadzane uderzenie. Więc pod tym kątem kamuflowania swoich zamiarów, malowania różnorodnych oktagonowych obrazów przed swoimi rywalami, Aleksander Volkanovski jest absolutnym gigantem. Z jakich technik korzysta w stójce? Nieskomplikowanych. Nie musi korzystać ze skomplikowanych, dlatego że posiada doskonałe kiwki, zmyłki i przyruchy. Korzysta przede wszystkim z niskich kopnięć, które miesza z ciosami prostymi. Czasami dołoży jakieś middle kicki. I generalnie to wszystko. Wydaje się więc na papierze, że jego stójkowa gra nie jest szczególnie skomplikowana, ale rzeczywistość jest zupełnie inna, właśnie z uwagi na, powracam ponownie do nich, kiwki, zmyłki i przyruchy. Jak natomiast prezentuje się pod kątem zapaśniczym? Czy może postawić się tutaj mocno Dagestańczykowi? Otóż może. Zawodnik o jego charakterystyce, o jego budowie ciała, jego gabarytach, czyli taki niski, krępy, zwarty, kompaktowy, nie jest naprawdę łatwy do utrzymania w parterze. Nie jest też łatwy do obalania. Chociaż tutaj oczywiście wyniesienie go może działać nieźle, ale ustabilizowanie takiego właśnie silnego, krępego, zwartego, niskiego zawodnika nie jest łatwe. Wyobraźcie sobie, że macie taką małą kulkę pełną energii, jeszcze silną. No, ustabilizować ją na dole nie jest łatwo. Więc tutaj jak najbardziej Volkanovski może zawiesić wysoko poprzeczkę Machaczewowi. Ponadto walka rozegra się w dużym oktagonie. A nie oszukujmy się, Aleksander Volkanovski będzie starał się tutaj utrzymać Islama Makhacheva na dystans, czyli hasać do lewej i do prawej, kąsać go ciosami prostymi, wciągać na jakieś kontry, atakować może niskimi kopnięciami. Będzie potrzebował do tego przestrzeni, którą zarządza fantastycznie i tęże przestrzeń będzie miał tutaj naprawdę, będzie jej miał sporo, bo jak mówię, walka odbędzie się w dużym oktagonie.
Wreszcie będzie tutaj gospodarzem, a zatem Volkanovski walczy u siebie. Reakcje fanów mogą w jakimś stopniu, pewnie niewielkim, ale jednak wpłynąć na percepcję sędziów punktowych. Bo prawdopodobnie będzie tak, że jeżeli Volkanovski, nie wiem, trafi Machaczewa na gardę, na trybunach rozlegnie się jakiś okrzyk radości, który może wpłynąć na właśnie postrzeganie tejże akcji przez sędziów punktowych. Natomiast gdy trafi czymś dobrym Machaczew, prawdopodobnie na trybunach zapanuje cisza. I to też może mieć jakiś wpływ na sędziów punktowych. Natomiast, no nie oszukujmy się, że jednak faworytem zasłużonym, chociaż jak mówię, w mojej ocenie niezasłużenie aż tak wyraźnym, jest Islam Machaczew. Co do zaoferowania ma Dagestańczyk? Otóż, po pierwsze, no nieprzypadkowo jednak w sportach walki istnieją kategorie wagowe. Islam Machaczew jest z kategorii lekkiej. Aleksander Volkanovski, pomimo tego, iż za młodu walczył nawet w półśredniej, w rugby przepychał się z gośćmi ważącymi ponad 100 kg, to jednak całą swoją sportową, dorosłą karierę, a przynajmniej jej czasy świetności w UFC przewalczył w kategorii piórkowej. No, nieprzypadkowo jednak. A zatem spodziewam się, że przewaga siły po stronie Islama Machaczewa będzie tutaj naprawdę niemała. A ta siła może mieć kapitalne znaczenie właśnie w walce na chwyty, w walce klinczerskiej, w grapplingu, zapasach, kotłach zapaśniczych, kulance parterowej. No i nie oszukujmy się, jeżeli jeden zawodnik jest silniejszy, a drugi słabszy, to na ogół tego słabszego mocowanie się z tym silniejszym kosztuje więcej. A zatem pomimo iż na papierze wydaje się, że kondycja powinna być atutem Volkanovskiego, to jednak wcale tak nie musi być. Jeżeli, po pierwsze bowiem, Machaczew sam pod kątem kondycyjnym wygląda świetnie, a przynajmniej tak było w jedynej walce, która weszła w czwartą rundę z Thiago Moisesem, a po drugie, jak mówię, będzie miał przewagę siły po swojej stronie. A to oznacza, że właśnie w zwarciu prawdopodobnie będzie tracił mniej sił. Zwłaszcza że pod kątem technicznym bez wątpienia stoi o dwa poziomy wyżej aniżeli Aleksander Volkanovski. Jakimś kontrargumentem może być tutaj natomiast ścinanie wagi. Ale ten kontrargument wcale nie musi mieć uzasadnienia. Możemy z jednej strony powiedzieć, że Machaczew sporo ścina, a więc cholera wie, jak będzie ta jego kondycja wyglądała. Z drugiej zaś strony Volkanovski ma do ścięcia znacznie mniej, ale też od dawien dawna nie walczył taki umięśniony. Więc do zasilania będzie potrzebował trochę większych baterii. Czy te baterie mu starczą do zasilania takiego organizmu, wiecie, większego, bo nie ukrywał, że przybrał kilka kilogramów. Więc pod kątem kondycyjnym ta walka jest trudna do oceny.
Natomiast przechodząc dalej, bo mówimy o Islamie Machaczewie, stójka. Wspomniałem wcześniej o tych kiwkach, zmyłkach, przyruchach Aleksandra Volkanovskiego, o tym, jak to skuteczny jest w szermierce na pięści i kopnięcia, ale zwrócę Waszą uwagę, że Islam Makhachev w swojej całej dotychczasowej karierze w UFC przyjął mniej znaczących uderzeń, aniżeli Aleksander Volkanovski w jednej li tylko, tej ostatniej, trzeciej, walce z Maxem Hollowayem. Nieprzypadkowo. Oczywiście z jednej strony jest to wynik kapitalnego parteru Machaczewa, ale z drugiej też jego niebywałej wręcz odpowiedzialności w defensywie. Islam Makhachev w szermierce na pięści i kopnięcia nie daje się ponosić emocjom. Te czasy, gdy nokautował go Adriano Martins, dawno minęły. Od tego czasu walczy zupełnie inaczej. Jest wyrachowany. Kastruje ze swoich poczynań ryzyko. Nie odsłania się, nie rusza scepami na swoich rywali. Naprawdę, każdy ruch jest tam bardzo przemyślany. Walczy ponadto z odwrotnej pozycji, co jak najbardziej może stanowić problem dla walczącego niemal wyłącznie, przede wszystkim z klasycznej pozycji Aleksandra Volkanovskiego. Australijczyk tylko raz w UFC walczył z rasowym właśnie mańkutem. Więc owszem, Volkanovski będzie miał tutaj po swojej stronie przewagę zasięgu ramion, pomimo iż będzie sporo niższy, ale jednak będzie w mojej ocenie obawiał się kopnięć. A to może mieć kapitalne znaczenie, bo kopnięcia, szczególnie te niskie i na korpus, stanowią naprawdę niezwykle ważny element jego oktagonowej gry. A jak tutaj kopniesz na korpus Islama Machaczewa? No nie kopniesz, bo na 99% przechwyci to kopnięcie i cię przewróci. Podobnie rzecz się ma z niskimi kopnięciami. Nawet tymi kopnięciami, czyli low kingami, fachowo rzecz nazywając, na wysokości łydki. Również takowe Islam Makhachev potrafi przechwytywać, finalizując obalenie. Więc ta stójkowa gra Aleksandra Volkanovskiego będzie tutaj w dużej mierze, w wielkim stopniu ograniczona. Właśnie z uwagi na to ryzyko zapaśnicze, które wnosi do oktagonu Islam Makhachev. To, że Aleksander Volkanovski prezentował się fantastycznie z Maxem Hollowayem, który nie stanowił dla niego żadnego ryzyka zapaśniczego, nie znaczy, że to samo będzie z Dagestańczykiem, który słynie właśnie z zapasów. Słynie też z przechwytywania różnego rodzaju kopnięć.
Ponadto, w mojej ocenie, Dagestańczyk w tej walce będzie mógł kopać do woli, a kopie znacznie lepiej, aniżeli taki na przykład Habib Nurmagomedow. Habib, jak pamiętacie, nie potrafił wyprowadzić prawidłowego middle kicka, bo nie potrafił tak wysoko unieść nogi. Natomiast Islam Makhachev w swoim życiu swego czasu, krótko, ale jednak, trenował taekwondo. I to widać. Tą lewą nogą potrafi naprawdę kopać na każdej wysokości, potrafi kopać brazylijskie kopnięcia, no, do wyboru, do koloru. A jako że w tej walce obalenia obawiał się nie będzie, to może sobie naprawdę pozwolić na masę kopnięć. W ten sposób zniweluje też tę przewagę zasięgu ramion i szybkości, bo oczywiście Australijczyk będzie tutaj szybszy, właśnie Australijczyka. Tymi kopnięciami. Czyli sam może kopać do woli, a z drugiej strony Aleksander Volkanovski będzie musiał bardzo uważać przy kopnięciach z uwagi na potencjalne obalenia. No, warto też wspomnieć oczywiście o tym, że Makhachev lubi czasami zaatakować kolanem, a jako że Volkanovski jest zawodnikiem niskim, czasami opuszcza delikatnie pozycję, to te kolana mogą mieć tutaj znaczenie. Ponadto w Embedded, jeżeli widzieliście w pierwszym odcinku, Islam Makhachev szlifował łokcie. Jeżeli zawodnik jest wysoki, duży i mierzy się z mniejszym, który skraca dystans, dosięga cię jakimiś kombinacjami krótkimi, wtedy łokcie mogą zdziałać cuda. Widzieliśmy to zresztą w walce debiutanckiej Mateusza Remeckiego w UFC, gdy jego przeciwnik zaczął stosować te łokcie i stosował je z sukcesami. Podobnie rzecz się ma chociażby z Johnem Jonesem. No Jon Jones w półdystansie nie będzie rozpuszczał tych długich rąk, no bo nie będzie tak szybki jak jego mniejsi rywale. Przynajmniej tak było w kategorii półciężkiej. I podobnie tutaj. W półdystansie szybszy będzie bez wątpienia Aleksander Volkanovski, ale Islam Makhachev jak najbardziej może poszukać tutaj właśnie łokci. Natomiast wydaje mi się, i myślę, że nam wszystkim też się tak wydaje, że ta walka rozstrzygnie się jednak w płaszczyźnie zapaśniczo-parterowej. To znaczy, jeżeli jakimś cudem, albo i nie cudem, Aleksander Volkanovski zdoła utrzymywać ją na nogach, wtedy może zdarzyć się naprawdę wiele. To będzie 50-50. Jeżeli natomiast Islam Makhachev będzie w stanie przewracać i kontrolować, utrzymywać na dole Australijczyka, no to nie oszukujmy się, Aleksander Volkanovski nie stanowi dla Dagestańczyka żadnego zagrożenia w walce na chwyty. Nie sądzę, aby był w stanie go poddać nawet gilotyną, których czasami poszukuje. Natomiast poddanie gilotyną Islama Makhacheva jest zadaniem piekielnie trudnym, co już udowodnił Dagestańczyk w oktagonie UFC nie raz, nie dwa, chociażby z Nickiem Lencem, który jest świetny pod kątem gilotyn, a tymczasem Makhachev spokojnie wszystkie próby gilotynowe ze strony Amerykanina przetrwał, wydostał się z nich i zlał go z góry. Pytanie zatem, czy Islam Makhachev będzie w stanie zaprząc tutaj właśnie swoją zapaśniczą grę do działania.
Otóż, mając na uwadze, że jest to prawdopodobnie zawodnik z największym, najszerszym arsenałem zapaśniczym w historii UFC, wliczając w to nawet właśnie Habiba Nurmagomedowa, to wydaje się, że jednak będzie w stanie poniewierać Aleksandrem Volkanovskim. Machaczew obala na wiele różnych sposobów. Rzuty rodem z judo, różnorodne. Jakieś haczenia, wyniesienia, slamy, zejścia do jednej nogi, tradycyjny double leg. Wszystko to potrafi przeplatać. Kapitalnie odwołuje się do tak zwanego chain wrestlingu, czyli do łańcucha zapaśniczego. Przechodzi od jednej techniki zapaśniczej do drugiej, do trzeciej, do piątej, do dziesiątej. I w końcu odnajduje tę, dzięki której kładzie swojego rywala na plecach. Z góry natomiast, i to też jest zła wiadomość dla oczywiście Aleksandra Volkanovskiego, Islam Machaczew jest nieprawdopodobnie wręcz ciasny. Skupia się w przeciwieństwie do Habiba Nurmagomedowa przede wszystkim na kontroli, na wypracowaniu sobie dogodnej pozycji do ataku uderzeniami, czy też do poszukania poddania. Wyobrażam sobie, że gdyby Islam Machaczew w parterze był, wiecie, agresywniejszy, to prawdopodobnie Volkanovski miałby więcej okazji, żeby się właśnie jakoś wydostać. Przede wszystkim za pomocą podchwytów w parterze oraz motylej gardy, bo w ten sposób spod Machaczewa wstał raz Charles Oliveira, czy też Arman Tsarukyan swego czasu. Natomiast mając właśnie na uwadze, że Islam Machaczew skupia się przede wszystkim na kontroli, na stabilizacji, to Aleksandra Volkanovskiego czeka piekielnie trudne zadanie, jeżeli da się ustabilizować. W mojej ocenie, i myślę, że tak też podchodzi do tego właśnie Australijczyk, w momencie, w którym będzie leciał na deski w wyniku obalenia Dagestańczyka, już będzie musiał się okrutnie kręcić, nie dając się ustabilizować. Nie może sobie pozwolić na, nie wiem, sekundę czy 2 sekundy odpoczynku w parterze, złapania oddechu, złapania pozycji. Nie. Musi się wściekle kręcić. Pamiętacie walkę Habiba Nurmagomedowa z Abelem Trujillo? Pamiętacie, ile tam obaleń zanotował Dagestańczyk? To był chyba rekord w UFC, 20 kilka, o ile pamiętam, trzeba by sprawdzić. Natomiast pytanie, jak to się działo, że tak go ciągle obalał? Ano obalał go dlatego ciągle, że Abel Trujillo nieustannie wstawał. Dlaczego? Właśnie dlatego, że nawet lecąc na te deski, od razu się skręcał, od razu się wił, nie dawał się ustabilizować. I w mojej ocenie podobnie do pojedynku z Islamem Machachewem musi podejść Aleksander Volkanovski. Pytanie natomiast, czy będzie w stanie Otóż, powtórzę to po raz enty. W mojej ocenie Aleksander Volkanovski ze swoim charakterem, z kondycją, z krępą budową ciała, z doskonałą stójką, z przewagą publiczności po swojej stronie, z ogromnym sercem do walki, stanowi dla Islama Makhacheva znacznie większe zagrożenie aniżeli Charles Oliveira. Natomiast jednak widzę tutaj w roli faworyta Dagestańczyka. Nie tak wielkiego, jak wspomniałem, jak wskazywałyby kursy bukmacherskie, ale jednak Islam Makhachev to jest stylistyczny, na papierze przynajmniej, koszmar dla Aleksandra Volkanovskiego. W stójce nie odsłania się. Walczy z odwrotnej pozycji. Kapitalnie kopie. Nie naraża się na uderzenia. Jest w swoich poczynaniach bardzo odpowiedzialny, a zarazem jest też niebywale konsekwentny zapaśniczo. Jeżeli nie uda mu się pierwsze obalenie, spróbuje kolejnego i kolejnego i jeszcze jednego, aż w końcu przewróci Aleksandra Volkanovskiego. A zatem, pomimo iż nie spadnie mi tutaj szczęka na podłogę, jeżeli Aleksander Volkanovski rozsiądzie się na drugim tronie mistrzowskim, to jednak w roli faworyta, nie tak wielkiego, jak wskazują kursy, ale jednak widzę tu Islama Makhacheva. A wy jak widzicie to starcie?